Dzień dobry, Sportowa Polsko, witamy na konferencji Shame Boxing Night Extra. Dzisiaj jest ze mną nasz aktualny mistrz federacji Maciej Gruby-Siedlecki
Siema.
oraz jego przeciwnik na dzisiejszej gali, czyli Rafał.
Dokładnie. Dzisiaj gruby zostanie rozpierdolony, pozbawiony pasa i zęby mu oszczędzę.
Chłopie, dobra, nie mogę na ciebie patrzeć, to już nie wiesz.
Zaczynamy! Dobrze, Rafał, słuchaj, jak się czujesz na swoim debiucie? Jak się czujesz przed samą walką?
Czuję się dobrze, przed walką zjadłem trochę rosołu, przegryzłem cebulą, popiłem go żubrem, mamy to na nagraniach.
No, to jak ten, to jak pyk idealnie, zażygasz się, kurwa, idealnie.
Myślę, że dołączymy to do walki i gruby zobaczy właśnie, jaka to jest moc, kiedy kurwa opierdolisz marchewkę z rosołu gotowanego człowieku świeżego, będzie rozpierdolony, nie?
Tak.
No zobaczymy, jak to się sprawdzi. A ty, Gruby, jak się czujesz? Dla ciebie to nie pierwsze rodeo ogólnie, więc co sądzisz?
Ja ogólnie, tak jak mówiłem w zwiastunie, mam już jedną, drugą i trzecią wygraną walkę. Teraz będę miał czwartą i to z palcem w dupie. Chłopie, 7 lat temu najebałem ci na przystanku, jak mieliśmy kilkanaście lat, to za problem najebać ci jeszcze raz. Jestem większy. Znaczy ty też niby, ale chuj z tym.
No ta waga powoli schodzi, nie czujesz się teraz trochę mniej pewnie, jako że ważysz już mniej?
To prawda, jest trochę minus. Co ciekawe, spodziewałem się, że do walki z Rafałem wyjdę sporo cięższy, tak jak z wszystkimi innymi, a okazało się, że jesteśmy zrównani wagą mniej więcej. Więc trochę różnica jest, ale spokojnie, kurwa, najebę go tak samo.
Czaję, czaję. Rafał, trenujesz ogólnie coś? Trenowałeś coś do tej gali, czy tak bardziej jesteś przekonany, że go najebiesz?
Nie, nie, mój trening wyglądał dzisiaj po prostu, kiedy się przebudziłem, uznałem, że potrzebuję zrobić takie minimalne coś przed tą walką, żeby to jakoś wyglądało, prawda, i po prostu sobie zrobiłem taką mini walkę, ustawiałem stoper, prawda.
I stają napierdalałeś.
Przetrwałem 6 rund z walki z cieniem, a gruby jest praktycznie jak cień, więc rozpierdolę go, myślę, że jeszcze szybciej.
Ale to mamy zrozumieć, że 6 rund przetrwałeś, bo w siódmej cię znokautował cień, tak? To w taki sposób?
Nie, nie, po prostu do siódmej rundy nie doszło przez niezdolność przeciwnika do walki.
Aha.
<laughs>
Słońce zaszło.
Gruby, słuchaj, czy na tę walkę jakaś nowa technika wleci? Czy trenowałeś coś nowego, czy raczej to samo, co wcześniej poprzednich oponentów?
Wiesz co, wyjątkowo naprawdę dosyć mocno trenowałem, mam nawet jakieś tam gameplany w głowie, oczywiście chuja z tego wyjdzie jak zawsze, ale oczywiście coś tam mam przygotowanego. No mimo wszystko trenowałem 20 kg schudłem, trenuję 3 razy w tygodniu, więc kondycja też się dużo poprawiła, wcześniej już była dobra, więc to też jest, myślę, dobry plus.
Na plus, na pewno na plus. Słuchaj, Rafał, czy boisz się? Powiedz mi, czy czujesz obawę, jak tak teraz słuchasz Maćka i jak widziałeś jego walki? Nie wiem, w ogóle oglądałeś to, jak on boksuje? No i jak się z tym czujesz?
Oglądałem walkę.
Boisz się trochę?
Wiesz co, jego techniki nie obawiam się wcale, ponieważ jest ona, no, można powiedzieć, zerowa. Natomiast kondycja, nie ukrywam, przez to, że nie miałem czasu na takie przygotowania fizyczne, prawda, kondycyjne, może być troszeczkę słabiej pod tym kątem, ale biorąc też pod uwagę to, jakich on miał przeciwników wcześniej, nie ukrywajmy, byli to same bambiki, kurwa, prawda, no, bez żadnego tutaj problemu do rozjebania.
To się zgadzasz.
Więc w momencie, kiedy dostanie rywala godniejszego, myślę, że wtedy ta kondycja może być troszeczkę słabsza, ponieważ skupi się bardziej na walce, tu bardziej co prawda się może podpalić, więcej takiej interakcji będzie, przez co może ona szybciej paść, prawda,
To akurat tak.
Rozumiem. Czy chciałbyś go ogólnie dzisiaj nauczyć trochę pokory? Czy można tak to nazwać?
No, pokory może nie, prawda, to jest walka, wszystko się może wydarzyć, szacunek do Zawsze się należy, aczkolwiek myślę, że no, prawda, no nie można nigdy wychodzić do walki z założeniem, że się ją przegra, dlatego uważam, że grubego rozpierdolę na deski po prostu i będzie językiem gwoździe wyrywał prawda.
Wiadomo, ale ogólnie szanujesz go jako przeciwnika, tak? Można by powiedzieć?
Jako przeciwnika go szanuję, ale jako człowieka, prawda, no to po prostu jebać go, tak.
To już inna historia.
Ja chciałbym tylko wtrącić, że oczywiście jestem niezwyciężony i najlepszy tutaj, ale może rzeczywiście po czasie muszę stwierdzić, że tak naprawdę walczyłem z Łuczyńskim, z Pykiem i z Niciarzem. Więc no ci przeciwnicy rzeczywiście nie wyglądają na dobrych, ale ja rozjebałem wszystkich trzech tak czy tak. A Rafał jest kolejnym kurwa z ich grona, czyli małym pociesznym grubaskiem, więc myślę, że skończy tak samo jak nie Niciarz, nie Łuku, ale myślę, że jak Pyrek. No zażyga się, zażar to może rzeczywiście zażyga.
Ty gruby trochę jak Jack Paul tutaj jesteś na tej gali, ponieważ nieważne ile walk wygrasz, to i tak potem mówią, że walczyłeś z samymi cieciami. Czy nie denerwuje cię to trochę, mimo że już masz już 3 zwycięstwa, kurwa, dalej mówią, że nie jesteś kurwa bokserem, bo walczyłeś z samymi cieciami.
Znaczy chciałem tak powiedzieć, że nikt tak nie mówi.
Ja tak mówię.
No, ale jeśli mówisz jeszcze o tym, że walczysz z samymi cieciami, czyli Rafał też jest cieciem i z tym też się zgodzę, to jest cieć jebany.
<laughs>
No ale no trudno, no trzeba, tatuś nie chce, ale musi, nie?
Dobrze, przechodzimy teraz do segmentu pytania od widowni. Słuchajcie, drodzy, drodzy widzowie, czy macie jakieś pytania do naszych zawodników, którzy dzisiaj stoczą walkę?
Ile ważycie?
96 kilo, 97 kilo.
93.
No, 4 kilo różnicy, ale.
A, no to jestem jednak cięższy. A to nie jest to co z łukiem, 25.
Gruby dostanie wpierdol! I teraz który?
<laughs> Dobrze, moi drodzy, to jest koniec tej części konferencji, a teraz przechodzimy do face to face. Panowie, face to face.